Siemanko, z tej strony Korni, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, oczywiście znajdujemy się na derpmc.pl i w tym filmie nie będziemy mogli nic ulepszać. Dokładnie. Nie chodzi mi o to, że po prostu nie będziemy mogli używać diamentów, tylko po prostu będziemy mogli mieć tylko skórzaną zbrojkę, będziemy mieć mogli tylko właśnie drewniane itemki. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Szczerze powiedziawszy, na wygraną nie liczę, chociaż może zajmiemy podium. Zobaczymy. Subskrybujcie, jak jeszcze tego nie robicie. Parę dni temu właśnie wbiliśmy 2100 subskrypcji, za co bardzo Wam dziękuję. Special albo się pojawi już na kanale, albo się pojawi, nie wiem, kiedy to wstawiam. Ten film już chyba powinien mieć komentarze, chyba że znowu YouTube mi coś, jakiś numer wywinie. Zobaczymy. Ok, myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy już lecieć na pierwszą arenkę. Ok, moi drodzy, już jesteśmy na pierwszej areneczce. Jako dodatek wzięłam sobie właśnie tutaj patyka. Dokładnie, jako dodatek wziąłem sobie patyka i też sobie zmieniałam klasę, bo zawsze na odcinkach mam klasę rycerz, który nam daje na start już żelazną zbrojkę, ale challenge to challenge, więc właśnie sobie zmieniałam na tropiciela. Tropiciel, gdyby ktoś się pytał, daje nam to, że po prostu to jest taki ice trap, który nam się nigdy nie kończy. Dokładnie, czyli na przykład jak nam ktoś wejdzie do bazy, to na czacie pojawia nam się informacja. Dokładnie. Ok, więc widzę, że na razie gościu tutaj obok <laughs> mamy daleko, więc w sumie jest to pocieszające. Jest to pocieszające. Na razie nie będziemy tutaj się wybierać, tylko sobie tak na chillku pogramy bez żadnej tutaj spinki. Pójdziemy sobie tutaj na emeraldy, chociaż w sumie nie wiem po co, ponieważ mogę sobie kupić jeden potki, ewentualnie obsydian. To jest fajna opcja. Możemy sobie kupić obsydian. A inne rzeczy, no tak średnio chyba. Zbrojki nie możemy, łuku też nie możemy, jeżeli już, to ten najtańszy, więc <laughs> no ciekawie, ciekawie. Okej, więc ja już tutaj mam wszystko ładnie, pięknie pozbieranie na obsydian. Jak widzicie, tutaj ten zielony <laughs> nieźle raszuje, ponieważ już zniszczył dwa teamy. Więc to nie jest dla mnie bardzo pocieszające. Dobra, kupię sobie protection, może to nam coś da. Może to akurat nam coś da. Mamy kupionego obsydianika i teraz myślę, że możemy tutaj już zamieniać sobie. Ok, obsydianik jest już położony elegancko. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie widział, że takie oto tajne rzeczy postawiłam. Jak tam diamenciki? 4. No spoczko, więc sobie jeszcze chwilę poczekamy. Zielony już jest na emeralda. <laughs> No smutne, bardzo smutne. Ale w sumie po co mam iść na te emeraldy? Jakby... Halo, po co?
Tak nie mogę sobie kupić żadnej zbrojki, ani nic. Jedyne, co mnie ratuje, to jakieś potki i perełka. Nie wiem, co jeszcze tam możemy sobie w sumie... No co, tego nie możemy. Jakby możemy sobie kupić rzucany most, ale no... Po co mi rzucany most, jakby... Halo. Okej, mamy Sharpnessa. Myślę, że to nam tak ułatwi sprawę jak nigdy. Nie wiem, ile w sumie bije drewniany mieczyk Sharpness 1. Ale no po prostu tak nam to ułatwiło sprawę. Mam teraz Protectiona, mam teraz Sharpnessa. Myślę, że bardzo fajna opcja. Okej, pójdziemy sobie pozbierać na ten rzucany most. Może sobie w sumie pójdziemy do tego zielonego. Okej, więc troszkę nam się tutaj sprawa zmieniła, ponieważ zielonego już nie ma. Dokładnie, szczerze powiedziawszy, zielonego się chyba najbardziej bałam. A go już nie ma, więc jakby bardzo, ale to bardzo fajnie. Dobra, widzę, że goście się do nas buduje. Znaczy do nas. Dzień dobry. Nie, mordo, nie chcesz tego robić. Proszę. Mordo, please. No jeszcze diamentowy mieczyk. No weź, mordo. No czemu się tak zachowujesz? No czemu? Dobra, i teraz nie mamy już łóżka jakby pod... Okej, ale w sumie... Co? Jak? Pytam... Jak? Ja się pytam jak. Okej, więc jakby tamta arenka była bardzo krótka. Trwała chyba dziś około 6 minut, albo nawet 5. Więc postanowiłam, że zagramy sobie kolejną. No, więc tutaj zagramy sobie kolejną. Zobaczymy, jak na tej mi pójdzie. Sobie jeszcze tutaj szybko weźmiemy patyka. Lubię placki. Ja też lubię placki, więc jakby... Piszcie w komentarzu hashtag Team Placki, dokładnie. Pierwszy tutaj hashtag w odcinku. Więc bardzo fajnie. Ja też, mordo, <laughs> ja też lubię placki, nie? Dobra, więc tak, co robi tutaj nasz przeciwnik? Halo, ziomek, idziesz do nas? No jasne, że idzie. No jasne, czego ja się innego spodziewałam? No, nie, w sumie patyka nie może użyć. <laughs> Dobra, więc tutaj też się podbuduję. Też się podbuduję, czemu nie, mordo? Dobra, szybko tutaj lecimy do góry. Patyka jeszcze chyba nie możemy użyć. Dopiero tam po 40 sekundach czy coś. <laughs> Mordo. Okej. Zbawicielu mój, zbawicielu. Dobra, dobra, dobra. Oj, XD. Co? Jaka? Co? <laughs> Nie wnikam. Mordo, rozwalaj mu, rozwalaj, dobra, dobra. Więc jak widzicie, tutaj sytuacja się w ogóle odwróciła. Co ja kupiłam, Jezu. Sytuacja się tutaj kompletnie odwróciła, więc jakby XD.
Jak widzicie, Patek może tak bardzo pomóc, Patek może tak bardzo pomóc i gościu już nie ma łóżka, więc jakby bardzo fajnie. Myślę, że teraz ma, no mind... Co? Nie! Brawo. Ja tego nie chcę, kurde, ja tego nie chcę, kurde. Dobra, więc siekierka, żelazna zbroja? Znaczy, nie, ja tego nie widzę, moi drodzy, ja tego kompletnie nie widzę. Mordo, XD. Okej, i teraz ja mam deda stuprocentowego, nawet nie ma tutaj o czym mówić. Okej, widzę, że gościu się nie spodziewał. No, gościu się ewidentnie nie spodziewał. Dobra, więc druga arenka idzie nam nawet spoko. Idzie nam nawet spoko, nie powiem, że nie. I teraz tak, White widzę, że robi jakieś niestworzone, jakieś tutaj paranormalne bazy, więc bardzo <laughs> fajnie. Okej, więc gościu idzie sobie właśnie do naszego Yellowa. No okej, niech tak będzie, niech tak będzie. Okej, dobra, już myślałam, że coś tutaj spadam czy coś, ale jest wszystko... No Jezu! Co mi się dzisiaj dzieje? Przepraszam. Czy ktoś to wyjaśni? Czy ktoś to wyjaśni jakby... Okej. Nie, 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 nie komentuję, nie komentuję. Okej, więc ja też tutaj nie mam łóżka, więc bardzo fajnie. Mamy dużo tutaj szmaragdów, więc sobie właśnie kupimy. Co możemy sobie jeszcze w sumie kupić? Uzdrowisko, nie jakąś... Aha, dobra. Okej, myślę, że pośpiech jeden byłoby to nawet fajna opcja. Dobra, i teraz tak, zostałam ja versus Pink. Ja versus Pink. Tutaj w ogóle gościu od drugiej strony poszedł, więc ciekawie. Okej, zobaczymy, kto wygra. Co? Jak? O, jakby... Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałam się, że wygramy aż dwie arenki, no wow, no serio, więc za to koniecznie musicie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, lecimy po 2200 subskrypcji i widzimy się w kolejnym filmie. No i piszę też challenge, jakie mam wykonać w kolejnych odcinkach, bo powrócą właśnie też challenge od Was. Ok, trzymajcie się, na razie, no i pa pa!